Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem. Pokażę Wam w nim 4 pomadki, jakie mam z firmy Lovely. Będą to te pomadki Long Lasting. I teraz tak, Extra Lasting, przepraszam, od Lovely. I będą to pomadki matowe. Ja mam je tu w czterech kolorkach. A więc pokażę Wam je, jak się prezentują. Zesłoczujemy je sobie. Nie będę oczywiście ich pokazywać na ustach, ponieważ tak jak ostatnio mówiłam, każda z nas ma inny kolor ust, u każdej z nas ten kolor będzie wyglądać inaczej. A więc zesłoczujemy sobie na dłoni, pokażę Wam kolorki. I powiem Wam tak, ta seria Lasting miała w swojej kolekcji 3 kolory i teraz na jesień wypuściła nowe trzy kolorki. I będą to takie 3 brązy, nudziaki. Musiałybyście po prostu sobie pójść, zerknąć dokładnie, jak to wygląda. Ja oczywiście wszystkich nie mam, nie będę mieć na pewno, bo tamte mi się nie podobają. Znaczy kupiłam jeden z tych nowych trzech, ale te dwa pozostałe nie pasują mi, a więc nie będę ich kupować, ponieważ nie są mi potrzebne, a na siłę, wiecie, no nie ma sensu. Pokażę Wam z tej starej, właśnie starej tej kolekcji, z tych pierwszych, które były, mam właśnie 3 kolorki i to będzie tak, numerek 1, 2 i 3, o, w takiej kolejności. 1, 2, 3, te były. I teraz wyszła czwórka, piątka, szóstka i ja mam akurat piątkę, czyli tą środkową. Wydaje mi się, że ta piątka w opakowaniu jest troszkę zbliżona do tej jedynki, ale zaraz zesłoczujemy i pokażę Wam, że jednak kolor trochę się jednak różni. Dobra, piątkę zostawimy sobie na koniec. Zaczniemy sobie od jedyneczki. Jedynka to był pierwszy kolor, jaki kupiłam i będzie to taki właśnie zgaszony róż, nudziak, który bardzo mi się spodobał. Patrzę, jak Wam tutaj pokazać. Powiem Wam, że te pomadki na ustach utrzymują się naprawdę bardzo długo. Bardzo jestem z nich zadowolona. Normalnie bez promocji kosztują 10 zł, a więc nie jest to jakaś wygórowana duża cena, ponieważ naprawdę są warte tych 10 zł. Są naprawdę fajne, zastygają na mat, długo się utrzymują, nic złego u mnie na ustach nie robią. Pod koniec noszenia, czyli po jakichś 3-4 godzinach, delikatnie tak wiecie się wałkują, rolują na ustach i wtedy po prostu należy je zmyć i nałożyć raz jeszcze i wtedy dalej możemy cieszyć się pięknym kolorem. Tak prezentuje się jedyneczka. Teraz nałożę kolorek o numerze 2 pod spodem.
Tutaj pokażę Wam, to już jest bardziej taki różowy, mocniejszy kolor, który też fajnie wygląda. Będzie to taki mocniejszy, może bardziej wpadający delikatnie w fuksję, ale pięknie prezentuje się również na ustach, fajnie się sprawdza. Też używam go, jak gdzieś wychodzę. W ciągu dnia używam tej jedynki i tej piątki, którą teraz kupiłam, a ten róż, no to wiecie, tak na większe jakieś wyjścia, też fajnie się sprawdza, tak właśnie prezentuje się jego kolorek. Te pomadki pachną tak bardzo słodko, powiedziałabym, że trochę zapach przypomina mi zapach gumy balonowej, jeżeli oczywiście jest trochę bardziej chemiczny, ale właśnie zbliżony do takiego zapachu gumy balonowej. Tutaj piękna czerwień o numerze 3. Prezentuje się właśnie w ten sposób, jest śliczna, też pięknie wygląda, tylko wydaje mi się, że niektórzy muszą uważać podczas aplikacji na ustach, aby tym czerwonym po prostu nie wyjechać za kontur, bo wtedy, no wiadomo, to jest taki kolor, który trzeba już po prostu bardziej precyzyjnie nakładać na te usta, ale jest równie przepiękna, pięknie wygląda, zobaczcie, taka krwista czerwień, jest naprawdę śliczna i nie podkreśla żółci na zębach, tylko właśnie bardziej je wybiela. I teraz kolorek numer 5. Pokażę Wam, to jest taki nudziak wpadający delikatnie jakby w brąz. Oj, nie wiem, jak Wam określić ten kolor. Wydaje mi się, że ten kolor jest bardzo zbliżony do dziesiątki z Golden Rose. Jeżeli macie, to myślę, że dziesiątka może jest bardziej sina, a ten będzie bardziej taki nudziakowy, w brązy, cieplejszy wpadał. Ale zobaczcie, te kolory są tak piękne, tak pięknie wyglądają. Macie teraz 6 kolorów do wyboru, są naprawdę prześliczne. Oczywiście chciałabym mieć wszystkie, ale tamte dwa nie podobają mi się, więc w sumie nie widzę sensu, aby je kupować. Jednak zobaczcie, odcienie są naprawdę piękne, ślicznie wyglądają, długo się utrzymują. Tak jak mówię, moich ust nie wysuszają, są niedrogie, a więc naprawdę bardzo Wam serdecznie je polecam. Dużo dziewczyn właśnie używa tych pomadek, bardzo sobie chwalą, a więc jeżeli ktoś jeszcze z Was o nich nie słyszał, nie miałyście okazji przetestować, to spróbujcie, bo warto. Jeżeli będą na promocji w Rossmannie na 49% taniej, to wtedy też zapłacicie niecałe 6 zł za sztukę, a więc myślę, że naprawdę bardzo, bardzo się opłaca. Zobaczcie, no te kolory są tak piękne, że szkoda mi ich zmywać teraz z tej dłoni. Są przepiękne, mogłabym je nosić naprawdę codziennie. Są śliczne, bardzo Wam serdecznie polecam. Mam nadzieję, że taki krótki, film Wam się spodobał. Po prostu stwierdziłam, że mam kilka kolorów i chciałabym się z tym z Wami podzielić. Jeżeli podobał Wam się ten film, to dajcie oczywiście znać w komentarzu na dole, czy chcecie jeszcze takie filmy, jeżeli będę mieć kilka produktów właśnie z tej samej serii w różnych kolorach, to postaram się nagrywać takie filmy, abyście też mogły widzieć mniej więcej jak to wygląda przed zakupem. Jeżeli się zastanawiacie nad zakupem jakiegoś produktu, to ja chętnie Wam właśnie takie filmy będę robić, nagrywać, ponieważ ten kanał jest dla Was i mam nadzieję, że będziecie i jesteście z takich filmów zadowolone. Jeżeli chodzi o tą piątkę, jeszcze nie powiedziałam, mam ją dzisiaj na ustach i zobaczcie, właśnie tu jest najlepszy przykład tego, że na każdych ustach kolor wygląda inaczej. Na moich ustach, zobaczcie, prezentuje się zupełnie inaczej niż tu na dłoni, więc każda z Was też ten kolor będzie na swoich ustach miała troszeczkę inny. Nie sugerujmy się tym, że jeżeli u mnie jest to na przykład delikatny brąz wpadający w sine kolory, to i u Was taki sam będzie. Też jedna z Was na Instagramie pisała mi właśnie chyba o pomadce z Golden Rose, że u mnie jest piękna nudziakowa, u niej jest kompletnie inna, jest różowa. A więc no jak widzicie, tak właśnie jest z tym. Nasze usta są inne, różnią się, kolor się różni, a więc myślę, że chyba tutaj najbardziej są takie realne kolorki, które najlepiej się prezentują. Na ustach ten kolor jednak wygląda trochę inaczej, trochę myląco, bo myślę, że nikt z Was by nie pomyślał, że to jest właśnie ten sam kolor. Dobra, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że Was nie zanudziłam, że coś tam wniosłam do Was nowego, że teraz będziecie miały tak jakby jaśniejszą sytuację i będziecie mogły się zdecydować na któryś z tych kolorków. Powtarzam, jedynka, dwójka, trójka i piątka. Jest jeszcze właśnie szóstka i czwórka, których ja nie mam. Możecie lecieć do sklepu i zobaczyć, jak wyglądają. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pa pa.